Prawdę mówiąc, nie mogę się już doczekać tego, jak wyjdę na dwór. Wyjadę na dwór. Mhm. Czekam tylko, aż kółka przybędą. Jak przybędą koła, to jedyne, co mi pozostaje w tym momencie, pojechać na stację benzynową i napompować te koła. Tak, aby później móc z nich bez przerwy, ale to absolutnie bez przerwy, korzystać. Taki jest mój plan. Czy uda mi się go zrealizować? No, myślę, że bez problemu. W każdym razie widzę jeszcze, że spójrzcie sami, już jest na swoim miejscu drabinka. Co za tym idzie, jeżeli drabinka jest na swoim miejscu, to znaczy, że już dziś będę mógł wykonywać na niej podstawowe, podstawowe ćwiczenia i zacząć się rehabilitować, aby łatwiej móc schodzić po schodach. Ponieważ to jest dla mnie szalenie ważne, żeby móc swobodnie schodzić po schodach, swobodnie wychodzić na zewnątrz, z wózkiem być może, później na tym wózku siadać, swobodnie też i jechać sobie gdzieś. Nie wiem jeszcze gdzie, ale gdzieś można by było pojechać. Można by było pojechać absolutnie wszędzie. Wystarczy na niego wsiąść i pojechać, gdzie ma się ochotę. A tak się składa, że mam ochotę pojechać sobie na plażę. I sądzę, że to jest możliwe. Więc nie pozostaje nic innego, jak tylko zabrać ten wózek, zejść po schodach z wózkiem, potem wyjść na zewnątrz z wózkiem, następnie usiąść sobie na wózku i pojechać na plażę. To jest całkiem prawdopodobne. Tylko jedyne, co mi pozostaje, to czekać na koła, które będą już pojutrze. Tada! Pojutrze już będę je mieć. Ach, to będzie naprawdę coś fantastycznego i wspaniałego. Te koła. Mm. Lżejsze niż te, które mam.
I po prostu nie pozostaje nic innego, jak tylko działać przy ich pomocy. Po prostu działać, wsiadać na wózek i działać, działać, działać i jeszcze raz działać. I to jest mój cel w tej chwili. Oczywiście we wtorek, no, do szkoły trzeba pojechać, ale na szczęście w szkole będzie tylko jeden egzamin z Angola i to będzie wszystko. W środę być może będzie egzamin z matematyki, ale powinno pójść o wiele łatwiej, bo teraz już wiem i rozumiem. Um, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko czekać i wyjeżdżać na ulicę. I można: jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy. Nie, tak naprawdę nie jadę po zioło, no ale pioseneczka jest. Na pewno po prostu szczęśliwej drogi już czas. I do przodu. Myślę, że to będzie szczęśliwa droga, jeżeli tylko po prostu wsiądę na wózek i pojadę. To bez wątpienia czeka mnie szczęśliwa droga. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam, polecam Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye. Pa, pa.